Jak poznałem Agatona? Przed wojną byłem harcerzem 5. Warszawskiej Drużyny Harcerskiej. Po zorganizowaniu Szarych Szeregów byliśmy gońcami. Mieszkałem w tym czasie na ulicy Chmielnej, Chmielna 106. W naszym mieszkaniu była jedna ze skrytek i odwiedzała nas łączniczka. Któregoś dnia przyszła do mnie, zapytała mnie, czy bym się zgodził na spotkanie z jej nowym szefem. Zaprowadziła mnie do takiego lokalu w mieszkaniu prywatnym. To była chyba ulica Chłodna. Wprowadziła mnie do pokoju i wyszła. W pokoju przy stoliku siedział młody mężczyzna, uśmiechnięty, i zwrócił się do mnie w taki sposób. Proszę pana, ja wszystko o panu wiem. I powiedział, że co robiłem przed tym, że chodzę, uczę się w szkole elektrycznej, która była kontynuacją Wawelberga, że pracuję w zakładach radiowych Philipsa i czy bym się zgodził na zorganizowanie warsztatu radiowego, w którym można byłoby naprawiać uszkodzony sprzęt radiowy. Ja oczywiście powiedziałem, że tak, nie widzę żadnych przeszkód ku temu. Wobec tego umówiliśmy następne spotkanie po jakimś czasie. Ja się porozumiałem z rodzicami swojej narzeczonej, a przyszłej mojej żony, którzy mieli domek na Pradze przy ulicy Grodzieńskiej, gdzie było dość dużo miejsca, można było tam różne rzeczy nie tylko urządzić, ale i w razie potrzeby odpowiednio pochować. I kiedy przyszedłem na następne spotkanie i potwierdziłem, że mogę i że będę miał miejsce na zorganizowanie, w ten czas się przedstawił, że ma pseudonim Agaton. Złożyłem przysięgę. I w taki sposób stałem się żołnierzem oddziału wd68, czyli legalizacji, techniki i legalizacji wywiadu Komendy Głównej. Pracownia nazywała się Philips, a ja przyjąłem pseudonim Benon. Agaton zapytał mnie, czy mógłbym przygotować odbiornik radiowy dla specjalnych zadań, taki, który mógłby być zasilany zarówno z baterii, jak i z sieci prądu stałego, zmiennego, niskie napięcie, wysokie napięcie. Ja powiedziałem, że spróbuję. Znalazłem odpowiednie elementy wśród tych, które produkował Philips i taki odbiornik W tej mojej pracowni, jeszcze wciąż jednoosobowej, powstał. To był taki odbiorniczek schowany w skrzynkę do nici. Przyjechałem z tym odbiornikiem w miejsce wskazane przez Agatona. Pokazałem, jak się obsługuje ten odbiornik. Odbiornik został przyjęty. I po jakimś czasie otrzymałem wiadomość, że został zaakceptowany i mam wybudować następnych jeszcze 6 takich odbiorników. Trzeba było pracownię powiększyć. I w ten sposób do pracowni dołączyłem, dokooptowałem swoich dwóch kolegów. Kazimierza Łumińskiego, pseudonim Stanisław, i Kazimierza Hanca, pseudonim Gonda. Ja opracowywałem albo u Philipsa w laboratorium, bo miałem tam wstęp, albo w domu projekt tych urządzeń nowych, a oni to wykonywali. Zaczęliśmy produkcję tych odbiorników. Każdy z nich trochę inaczej wyglądał. Jeden nawet umieściliśmy w jakimś takim bardzo grubym tomie, w książce wydrążonej w środku. On się akurat tam zmieścił. W międzyczasie zaczęliśmy przygotowywać nadajnik bliskiego zasięgu. I jako wzór takiego nadajnika dostaliśmy uszkodzoną radiostację rosyjską, która takie zadanie miała. Dość pewną łączność na małe odległości. Radiostację naprawiliśmy. Zaczęliśmy przygotowywać z części również philipsowskich urządzenie już własnej produkcji. W kwietniu 1944 roku prototyp tej radiostacji był gotowy. Pierwsze próby to robiliśmy na miejscu, no ale trzeba było go gdzieś poza tym miejscem, gdzie on był wyprodukowany, wypróbować, na jakie odległości radiostacja może działać. I za zgodą Agatona tą radiostację mieliśmy przenieść czy przewieźć z Pragi do Śródmieścia. Zrobiliśmy z niej 3 paczki. Każdą z tych paczek niósł jeden z nas. Był Stanisław, Paweł Morawski i ja. I kiedy przechodziliśmy, wynieśliśmy ją z Grodzieńskiej, to szczęśliwie doszliśmy do Białostockiej. Chcieliśmy ominąć ruchliwą ulicę, jaką była Ząbkowska, i poszliśmy taką, wydawało nam się, że bezpieczną boczną ulicą Białostocką. Na nieszczęście na tej Białostockiej Niemcy przeładowywali, przygotowywali do transportu jakieś urządzenia z monopolu spirytusowego.
Kiedy przechodziliśmy koło wagonu, przy którym stał żołnierz i pilnował go, minęliśmy już go, w pewnym momencie on krzyczy halt. Obejrzałem się, widzę, że on zdejmuje pistolet automatyczny z ramienia, no i jeżeli się nie zatrzymamy, to będzie do nas strzelał. No nie było innego wyjścia, musieliśmy być pierwsi. Także kiedy ten Niemiec szykował się do strzału, no to ja byłem pierwszy i strzeliłem do niego kilkakrotnie. No on padł. Jednocześnie chciał strzelać Stanisław, ale jemu się jego pistolet zaciął. Więc kiedy podniósł się alarm przez te strzały moje i Niemcy, którzy wyjrzeli zza parkanu dworca wileńskiego, że my biegniemy wzdłuż muru, zaczęli do nas strzelać z broni maszynowej i nie trafili. Dopiero w ostatnich metrach przed ulicą Markowską, bo biegliśmy wzdłuż Białostockiej do Markowskiej, przed ulicą Markowską upadł nagle kolega, który biegł pierwszy, ale za chwilę się podniósł, zostawił tylko paczkę. Paczkę zabraliśmy. On jakoś tak z trudem przebiegł przez ulicę Markowską i zniknął w bramie. My się zatrzymaliśmy na rogu Markowskiej i Białostockiej. Ponieważ Niemcy jeszcze próbowali do nas strzelać, to my do nich też. Oni w ten czas przerwali ten ogień, bo i tak już byli za daleko od nas, żeby skutecznie nas trafić. No i my również przebiegliśmy przez ulicę Markowską na drugą stronę, do bramy budynku, w którym mieszkali kolejarze. I pytamy się tych kolejarzy, co się stało z tym naszym kolegą, który przebiegł. A oni mówią, o, my go schowaliśmy, już musicie uciekać, bo to za chwilę pewnie będzie obława. No i rzeczywiście przeszliśmy przez taki parkan oddzielający ten budynek mieszkalny, jak tam nawet jeszcze nam pokazali ci robotnicy, którzy powiedzieli, co się dzieje, słyszeli prawdopodobnie te strzały, jak mamy się wydostać na Ząbkowską i z tymi paczkami wydostaliśmy się na Ząbkowską w pobliżu Brzeskiej. A na Brzeskiej w mieszkaniu jednej z naszych koleżanek, naszych łączniczek, mieliśmy też taką swoją bazę dodatkową. 27 kwietnia została ogłoszona pierwsza mobilizacja i pierwsza koncentracja. I oczywiście na tą koncentrację musieliśmy razem z tym sprzętem się stawić. Po sprzęt i po nas przyjechał samochodem Dziuniek, Edward Rażniewski, który pracował w niemieckiej firmie i był kierowcą w tej firmie. Jeździł samochodem odpowiednio tam oznakowanym znakami firmy i miał odpowiednie dokumenty przez tą firmę wystawioną. Załadowaliśmy wszystko, co było do zabrania z Grodzieńskiej na to miejsce, gdzie nam wskazano, gdzie się mamy udać, a była to ulica Królewska 16, taki samotnie stojący budynek po stronie Ogrodu Saskiego. I Dziuniek nas tam przywiózł. Na drugi dzień ten pierwszy termin koncentracji został odwołany, ale ja już stamtąd się nie ruszyłem. 1 sierpnia około godziny chyba drugiej dostaliśmy zawiadomienie, i to od Agatona właśnie, że o godzinie 17 jest godzina W, godzina wybuchu Powstania Warszawskiego. A na Królewskiej 16 mieściła się duża, rozległa i wszechstronna pracownia Leona Putowskiego, gdzie były i granaty, i różne urządzenia, skrytki chowane w różne jakieś tam przedmioty. To wszystko trzeba było stamtąd zabrać na wówczas jeszcze nieznane dla nas miejsce docelowe. A my mieliśmy czekać ze Stanisławem, bo po rozładowaniu tego wszystkiego Dziuniek miał po nas wrócić i zabrać nas drugim kursem. Niestety Niemcy zaalarmowani za wcześnie rozpoczętymi walkami w innych dzielnicach Warszawy uniemożliwili przejazd z powrotem na Królewską. I w ten sposób my z tym całym sprzętem, który był przeznaczony dla Komendy Głównej, zostaliśmy na Królewskiej, Królewska 16. Z Agatonem nie miałem kontaktów aż do przejścia batalionu Pięść, w którego w skład wszedł pluton Agaton, przejścia ze Starego Miasta kanałami do Śródmieścia i tam pełniliśmy służbę oddziału plutonu osłony Komendy Głównej na Piusa XI 19 w małej paście, jak to się nazywało, w centrali telefonicznej. My robiliśmy swoją pracę, bo powierzono nam zorganizowanie nasłuchu radiowego, takiego bezpośrednio dla Komendy Głównej. To zostało zrobione, to obsługiwaliśmy ze Stanisławem. Ostatni kontakt, ostatnie pożegnanie z Agatonem odbyło się w takich warunkach bardzo dla nas wzruszających. Agaton zebrał cały swój oddział, ustawił nas w szeregu, zameldował Borowi Komorowskiemu oddział do odprawy. Bór Komorowski podziękował nam w kilku słowach za wierną służbę, za dobrą służbę, zasalutował i odszedł.